Halo? Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Rimworld, czyli symulatorze zarządzania własną kolonią kosmiczną. Na wstępie chciałbym podziękować za wszelką aktywność pod poprzednim odcinkiem oraz chciałbym poprosić, byście pamiętali o skomentowaniu i ocenieniu tego epizodu, ponieważ to bardzo pomaga zarówno w rozwoju kanału, jak i samej serii. Tak czy siak, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku udało mi się jakimś cudem obronić przed atakiem tubylców, przed atakiem tubylczych plemion. Ja w poprzednim odcinku mówiłem, że to są piraci, aczkolwiek wy w komentarzach mnie poprawiliście i powiedzieliście, że to są tubylcy, więc tylko i wyłącznie dlatego jeszcze żyję, ponieważ gdyby to byli piraci, to mieliby jakąś broń palną, a to byli zwyczajni tubylcy, którzy, jak pamiętam, byli uzbrojeni w oszczepy, łuki i tego typu sprawy. A mimo wszystko i tak miałem spore problemy z obronieniem mojej kolonii. Jakimś cudem straciłem Davenport, czyli moją naprawdę zacną kolonistkę, która robiła w tej kolonii wszystko. Obecnie bez niej no, moja kolonia raczej długo nie przetrwa, ale mimo wszystko jestem dumny, że jeszcze żyje. Jeszcze żyje, kolonia jeszcze nie wybuchła, tak? No to jest powód do dumy, mimo wszystko. Tak czy siak doszedłem, śmieszne słowo swoją drogą, do wniosku, że skoro Matko Bosko, do czego oni strzelają? Co to jest w ogóle? Co to jest? Bumla po... Matko Bosko, Matko Bosko. Przerażające zwierzę. Tak czy siak doszedłem, znów powtarzam to śmieszne słowo, do wniosku, że trzeba w końcu zainwestować w jakąś obronę, w jakieś, nie wiem, wieżyczki, które będą strzelać do moich wrogów, o właśnie w ten sposób. Czy może, o matko, on żyje? Nie żyje. Czy ja go zabiłem przez przypadek? Zabierzcie jego łuk, jemu się i tak już nie przyda. I... A, ej, to jest żywe. Możemy na to zapolować. Zapolujcie na to. Dobrze, zapolujcie to. Tak czy siak doszedłem, znów powtarzam to śmieszne słowo po raz trzeci, do wniosku, że trzeba w końcu zainwestować w wieżyczki obronne, które otoczymy, jakimiś workami z piaskiem. Ale ty jesteś genialny, niedźwiedziu! Jak ty do tego doszedłeś? Jezus Maria, już ci pisaliśmy pierdyliard razy pod odcinkami, żeś zbudował lepszą obronę, bo zginiesz. Jaki ty jesteś zjebany w tę produkcję! Ja pierdolę, jak ja cię, niedźwiedziu, oglądam, to mnie tak boli dupa, ale tak boli dupa, jak można, ale jak można, kurwa, ramić tak w tę produkcję? Jak można tak nie potrafić grać w Rimworlda? No kurwa, jak można być takim zjebem? Czy ty w ogóle nie czytasz tych spierdolonych powiadomień po prawej? No kurwa, zacznij to czytać, bo kurwa nie wytrzymam, ja pierdolę, jak mnie rozsadza, kurwa! Przestań robić tego Rimworlda, bo moje życie nie ma kurwa sensu! Kurwa mać, niedźwiedziu! Dlaczego mi to robisz? Te kolonie są takie krzywe! Ja nie wytrzymam! Moja nerwica natręt! Kurwa nie! Tak mniej więcej wyglądają wasze komentarze pod każdym odcinkiem. Wiem, zabawne, wiem, śmieszne, ale. Mimo wszystko mi to zwisa. Jedyne, co mogę powiedzieć, przepraszam, to happens, bywa, denerwujcie się dalej. Jak im bardziej wy się denerwujecie, tym więcej radości mi sprawiacie, ponieważ nie ukrywam, że czerpię jakąś taką niewyczerpaną przyjemność z faktu, że wy się tak bardzo irytujecie tym, Że moja kolonia wygląda tak, a nie inaczej. No i że przede wszystkim ja nie potrafię grać w Rimworlda. Skoro to was tak bardzo denerwuje, to tym bardziej będę starał się lamić jeszcze bardziej. Dlaczego? Ano dlatego, żebyście tylko się denerwowali. Ale to teraz nie jest ważne. Ważne jest to, że zabrakło mi tchu <laughs> i muszę sobie kilka wdechów wziąć. Nie wiem, dlaczego mówiłem to wszystko na jednym oddechu, co jest w sumie dziwne. Tak czy siak, to, co nie jest dziwne, to fakt, że właśnie grupa Skolomea Gruz opuszcza moją kolonię. Bardzo dobrze, ponieważ przyszedł tutaj, zeżarł moje jedzenie, usiadł przy moim stole i nie dał mi kompletnie nic. Tak więc, chętnie bym go zabił, gdyby nie fakt, że zaatakowanie go wypowie wojnę między mną a jego frakcją. Co z kolei oznacza, że lepiej tego nie robić. Ale to, co zrobimy, a raczej to, co zrobiłem już w przerwie między nagrywaniami, to zbudowanie nowego korytarza oraz pomieszczenia. W tym pomieszczeniu bowiem zbudujemy konsolę telekomunikacyjną, chyba tak to się nazywa, czyli konsola komunikacyjna, natomiast gdzieś na zewnątrz postawimy boje do komunikacji po prostu ze światem zewnętrznym, z kimś spoza naszej planety, ponieważ potrzebujemy nowych apteczek. Mamy dość sporą ilość srebra, chociaż w sumie to jest pojęcie względne, bo nie wiem, ile srebra powinienem mieć na tym etapie rozgrywki, ale ważny jest fakt, że już niedługo będę miał tę konsolę komunikacyjną, w wyniku czego być może będę mógł się skontaktować w końcu z jakimś statkiem i albo kupię nowych kolonistów od handlarza niewolników, albo kupię w końcu jakieś apteczki, ponieważ bez apteczek daleko, jak już mówiłem, nie zajadę. Przy okazji też wielokrotnie pisaliście w komentarzach, że Casey to nie jest facet, to jest kobieta, co jest w sumie intrygujące, ponieważ myślałem, że to jest facet, więc dziękuję za poprawienie mnie w komentarzach. No właśnie, a propos, bo ja tutaj tak zacytowałem mniej więcej wasze komentarze, wiem, że teraz wszyscy się śmieją, że o, niedźwiedź znowu spina dupę. Nie, <laughs> nie, właśnie o to chodzi, że ja nie spinam dupy, bo ja nie mówię tego po to, żeby dać hejterom kolejny powód do hejtowania mnie. To ja to nie cytowałem hejt, tylko cytowałem regularny komentarz z poradą, ponieważ jest wiele osób, które pisze mi bardzo mądre porady. One są naprawdę niejednokrotnie bardzo przydatne, dzięki nim uczę się grać. Ja to wielokrotnie powtarzałem, ale miejscami taki hejt, taką nienawiść wylewacie, tak jakby, nie wiem, jakby nauczenie mnie grania w tę grę było dla was wyznacznikiem jakiegoś honoru, taki punkt honoru, że nauczę grać w niedźwiedzia, choćbym miał się zesrać, choćbym miał mnie boleć to, co widzę, choćbym miał cierpieć oglądając jego odcinki, nauczę go grać w tę produkcję. Może tak to wygląda, <laughs> nie wiem, nie wnikam, chociaż bardzo chciałbym się dowiedzieć. Tak czy jak widzę, że mamy piątą minutę odcinka, tak więc może przyspieszymy sobie upływ czasu. No i też wielokrotnie pisaliście, oj, nie graj na tym w ogóle dużej prędkości, nie potrafisz, ty w ogóle nie widzisz, co się dzieje. No dobrze, to teraz sobie wyobraźcie, że gramy na tej prędkości. O, no to patrzymy, o co się tutaj dzieje w tej naszej, ale odcinek, o jacie. O ja, ale patrzcie, jak te literki tutaj z, z, z. A sobie poczytam te komunikaty, kasowanie wiadomości, a to tam mało ważne, brak możliwości handlu, wiem o tym, mało pożywienia, o tym też wiem. Myśliwi nie mają broni, no M nie ma broni, ale to normalne, ponieważ M ostatnio troszeczkę oszalał i ta broń mu wypadła gdzieś tutaj mniej więcej, więc Niedługo go po prostu uzbroimy w tę oto tutaj broń, więc moglibyśmy to zrobić, ale nie będę mu przerywał snu, no bo przecież to byłoby zbyt głupie. A więc dalej, no co się tutaj dzieje na tej najniższej prędkości? Powiem wam co, nic się nie dzieje, więc zwiększamy na najwyższą prędkość i będę grał na tej najwyższej prędkości, ponieważ chodzi o to, że to idzie na YouTube'a. Ja tego nie nagrywam. Że ja tego nie nagrywam dla siebie, ja w to nie gram dla siebie, ja w to gram dlatego, że to idzie na YouTube'a. A skoro to idzie na YouTube'a, to to musi być jakkolwiek ciekawe, intrygujące i matko bosko, co tutaj, to dogrywa w ogóle? Co to się dzieje? Co to się dzieje? To leży, to what the fuck, weźcie to zabijcie jakkolwiek. Dobra, nieważne, nieważne. Ważny jest fakt, że mniej więcej poustawiałem tutaj jakieś priorytety, jeżeli chodzi o pracę. Tak, wiem i tak to wygląda strasznie, ale mimo wszystko wydaje mi się, że jak na razie działa. Jak na razie działa, ponieważ Stary jest naszym kucharzem, Dorian jest naszym sprzątaczo przynosicielem, M i Casey są naszymi myśliwymi oraz budowniczymi. Jak na razie nie potrzebujemy innych myśliwych, więc no, trzymamy się jakkolwiek. Mamy obniżony nastrój w postaci kogo? Doriana. Ale dlaczego Dorian ma obniżony nastrój? O co ci chodzi? Co ty masz ze swoim życiem w ogóle? Dorian, Luditil. Dlaczego ty masz obniżony nastrój? Potrzeby, nastrój. Dlaczego jest obniżony? Poziom ciężkiego załamania nerwowego. No dobrze, very low. Zniszczone ubranie. Jadłem z ziemi. No dlaczego? Współdzieliłem sypialnię. Dlaczego? Okropne samopoczucie. Przerwany sen. Dlaczego przerywasz sen? Macie takie ładne łóżka, macie takie ładne pokoje. Ja was nie rozumiem. Ja was po prostu nie rozumiem. Znaczy, jak widzicie, jak już mówiłem, Stary, czyli nasza kobieta, zajmuje się gotowaniem. Problem polega na tym, że z tego, co zauważyłem, te jedzenie nie jest zanoszone do naszej chłodni, co jest w sumie dość dziwne. Dlaczego nasza chłodnia nie... Chwileczkę, czy to jest... Czy ja skasowałem chłodnię? Obszary? Chwileczkę, chwileczkę, bo tutaj coś śmierdzi. Tutaj coś śmierdzi. Ja nie kasowałem chłodni. Składowisko, proszę. O, wy śmiecie, patrzcie! Tutaj miałem skasowane składowisko. Przysięgam, że ja tego nie robiłem. Jakiś bug mi się zrobił, musiało mi się to jakoś odhaczyć, ponieważ ja nic nie robiłem w tej kwestii. To jest przerażające. To jest przerażające. Dobra, to składowisko działa, to działa. Tutaj ma być przetrzymywane całe jedzenie tego świata. Ludzie, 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 jak do tego doszło? Wyczyścić to wszystko i tutaj ma być tylko i wyłącznie zasoby takie jak żywność przetworzone i nieprzetworzone oraz zwłoki, ale nieludzkie, nieludzkie zwłoki, czyli murzynów możemy tam trzymać. <laughs> Takie to nieśmieszny żart. Ponadto zwłoki mechaniczne też nie, tylko zwłoki zwierzęce. Jakim cudem ten skład mi się odhaczył, nie wiem, ale wiem, że w tym pomieszczeniu jest temperatura minus 8 stopni Celsjusza, więc może jeszcze byśmy walnęli jeszcze jedno minus 10, dzięki czemu być może ta temperatura spadnie jeszcze bardziej, ponieważ pamiętajmy, że mamy dwa klimatyzatory, więc trzeba, no obiema, oboma, przepraszam, oboma? Obiema? Oboma? Oba klimatyzatory musimy ustawiać. O, to jest dobre sformułowanie i jakże fajnie z tego wyszedłem. Dobra. Widzę, że nasze pomieszczenia kończą się budować. Fajnym pomysłem. Co się dzieje? Nagły atak. Grupa tubylcy Komba Banga pojawiła się daleko. Nieprzyjaciele atakują z zaskoczenia.
To jest problem, no nie ukrywam, to jest problem. Tandetny, słaby, ekwipuj. Dobrze, chodź, wyekwipuj to. Stary, masz jakąś broń? Nie łóżko, tylko stary. Nie masz żadnej broni. Weź pistolet. Casey, ty masz jakąś broń? Masz łuk. Chcemy łuk? To by pytanie. Cholera jasna. Weź łuk, weź łuk, dasz radę. Dorian, masz jakąś broń? Masz, dobra. Wstawać, panowie, wstawać. Czy oni już na nas pędzą? Pisaliście w komentarzach, że jak jest nagły atak, to oni od razu na nas pędzą. Jak jest po prostu atak, to znaczy, że się przygotowują jeszcze. Przydałby nam się prąd. Jakby nastał nowy dzień, jakby przyszło słońce. Jezus Maria! Co to było? Co to się stało? To wybuchło! Pożar! Na bogów! Okej, okej, okej. Dorian. Dobra, dobra, spoko, spoko. Oni nie przejdą przez te ognie. Frajerzy. A nawet i dobrze. Niech cholera, tylko że nam spłonie zaraz kolonia, ona jest z drewna. No oczywiście, oczywiście. Nie, Dorian, mikro, mikro, Dorian, mikro, mikruj, mikruj, Dorian. Nie! Jak? Jak? Dorian, dasz radę. Ktoś tam płonie? Na bogów, M, chodź tutaj. Musimy ich rozwalić. Casey, strzelaj do niego. Strzelaj! Stary, strzelaj do niego. Też. M, strzelisz do niego? Dasz radę. Dobra, strzelaj. Strzał w głowę, jest! Zabić! Zabić frajerów! Dobra, padł. Jesteś przytomny? Ty, jesteś przytomny. Szybko. Weź do niewoli go. I... Cholera jasna. Cholera jasna. Trzeba to ugasić. Możecie tak jakoś ugasić, jakkolwiek. Gaście to, gaście to. Dacie radę, dacie radę, dacie radę, tak. Gaś, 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 gaś. Cholera, stół nam się spalił. Zaraz nam się cała kolonia spali, jak tak dalej pójdzie. Gaście to. Dacie radę, panowie. Spokojnie, spokojnie. Gdzie pobiegł M? Kogoś zabiłeś? Okej. Teraz już wiem, czym jest ten potwór. Ten potwór wybucha. To jest ciekawe. Trzeba na to uważać. Ratujcie naszą kolonię! Bo zaraz spłoniemy wszyscy. Panowie. Jezus, nie! Nasze składowisko, nie! Błagam! Błagam was! Nie! Nie! Nasze jedzenie! Nie! Tak się nie robi! Co ty robisz? Ty się zajmuj! Aha, ty nie możesz gasić, dobra. Gdzie to tu niesiesz? Nie! Nie nieś tego, nie! Frajerze! Idioto! Debilu, nie!
On potrzebuje ratunku! Łapcie go! Łapcie go! Nie! Nie, on spłonie, on się pali! Ludzie! Ludzie, gaście naszą kolonię! Jak do tego doszło? Czy musiało do tego dojść? Czy musiało do tego dojść? Stojąc w tym miejscu, zadajemy sobie to jakże trudne pytanie. Czy musiało do tego dojść? Intrygujące. Cóż, cóż, cóż. Przeżyłeś? Zabolało. Zabolało. Bardzo zabolało. Ale dowiedzieliśmy się kilku bardzo ważnych rzeczy. Przede wszystkim te dziwne stworki wybuchają przy śmierci. I to jest najgorsze, bo on się ustawił w takim miejscu, że to no cholera jasna, to nie miało prawa zadziałać. To nie miało prawa zadziałać, to było wręcz smutne. Ale. Czego także się nauczyliśmy? Nauczyliśmy się, że bardzo ważna jest obrona. Dokładnie tak. To człowiek uczy się na błędach. Dowiedzieliśmy się także, że trzeba wybierać lepsze miejsca pod desant swoich ludziów. Dlatego teraz, budując Pulchną 2, desantujemy się może w jakimś innym miejscu. <laughs> Na przykład, nie wiem, a dobra, niech będzie losowo. W sumie select random. Gdzie my jesteśmy? Lasy umiarkowane, teren góry, luty, listopad, a nie, nie, to może jeszcze inne. Duże wzniesienia, kwiecień, wrzesień, może żeby był cały rok. O, jest duże wzniesienia, sawanna, cały rok, piaskowiec, opady deszczu, temperatura, wysokość, gdzie to? Tutaj. Chcemy tutaj być? A może gdzieś tutaj? O, teren góry. A niech będzie tutaj. Dalej. Kogo my tutaj mamy tym razem? White Hip Chef. Medycyna. O, całkiem niezły. Drugi. Animals. Może losować innego. Losuj, losuj, losuj. Potrzebuję kogoś, kto będzie strzelał przede wszystkim. O, dokładnie tak. Społeczne 9. Badania 8. Całkiem niezły. Shelter Child. Całkiem niezły jest w sumie. Ale jeszcze innego bym chciał. Górnictwo 10, uprawa 10, społeczne 10, strzelanie 0. Ej, ten koleś jest dobry. To będzie nasz pan od robienia murzyńskiej roboty. Brzmi jak dobra rzecz. Mhm. Ty będziesz, chociaż fajnie by było, jakby się jeszcze budowanie miało. Może jakiegoś takiego budowniczego byśmy tutaj sobie zrekrutowali. Uprawa, górnictwo, strzelanie. Budowanie. Nie, nie. Górnictwo, dalej, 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 dalej. Chyba, teraz się okaże, że tamten koleś był o wiele lepszy. No dalej! Rzemieślnictwo, budowanie 6, walka wręcz, strzelanie, rzemieślnictwo, nie no, tak nie chcę. Ja bym chciał, żeby on był społeczny. <gasps> Społeczne 15, artystyczne 5, badania 7. No też nie, no nie, no nie, no po prostu nie. Jeszcze inny, no dalej. Wierzę w was. Uprawa, animals, nie no. Medycyna, rzemieślnictwo, strzelanie. Nie może strzelać, ale jest całkiem dobrym lekarzem. Nie. Ja bym chciał, żeby tutaj był jakiś budowniczy. Takiego budowniczego potrzebuję z dobrymi... O, właśnie, taki, tylko taki lepszy bardziej, co? By się przydał. Jeszcze, damy radę, no.
Naprawdę nie ma nikogo z dobrymi statystykami? Niezdolny do budowania, niezdolny do badań, gaszenie pożarów. Jest dobrym walczącym, jest dzikim dzieckiem. No to nie brzmi dobrze. To może inaczej. Nie mogę po prostu, nie mogę. Szkoda, że nie mogę samemu ustalić. Górnictwo, uprawa, medycyna, no nie ma żadnego fajnego kolesia, który będzie nam tutaj budował budynki. O! Dobra, możecie się teraz śmiać, tak? No bo jeden, ale ma płomyczek. Będzie budował. Dobrze, niech będzie taki pan. Ty będziesz natomiast, chwila, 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 bo ty będziesz naszym budowniczym, więc potrzebujemy też kogoś, kto będzie naszym obrońcą, kto będzie dobrze... Nie, no tam był dobry koleś! Czemu ja go przeklikałem? Nie wierzę. Dobra, nieważne. Klikajmy, klikamy społeczne. Nie. Ja bym chciał, żebyś ty miał dobre statystyki do strzelania. Halo, drogi panie, halo, halo. Społeczne, nie. Jakiś strzelec. Walka wręcz społeczna, nie. Inaczej, inaczej, panie. Dalej, dalej, dasz radę, dasz radę. Jakiś taki, o, walka wręcz, strzelanie, no. A może jeszcze inny, co? Taki wiecie, żebyś potrafił cokolwiek. Panie. Naprawdę nie ma tutaj nikogo, kto coś potrafi, kto ma jakiekolwiek... Ten jest dobry, ten jest lepszy od tamtego. Nie, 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 no to tak, to ty w takim razie będziesz naszym strzelaczem. O, ty będziesz... <gasps> Mówisz masz, ty strzelasz, dobra. A ty będziesz... W sumie kim ty będziesz? Ty będziesz wszystkim. Ty będziesz wszystkim i niczym równocześnie. Więc szukamy takiego, który ma dużo umiejętności we wszystkim. Przede wszystkim społecznych. O, badania, walka wręcz nie. <laughs> Slave jakiś, tego też nie chcemy chyba. Pana niewolnika. Badania społeczne. Ile masz? 11. Wygląda całkiem nieźle. Dobra, dobra, dobra. Więc niech nazwijmy go tak. Doug, nie, ty jesteś Black, ty będziesz budowniczy, ty będziesz strzelec, a ty będziesz lekarz. Żebyśmy pamiętali, kto jest kim. Dobra, więc tworzymy nową mapę, desantujemy się na nowej planecie. No i zobaczymy, może przetrwamy dłużej. Może nam się uda. Wasza trójka obudziła się z hibernacji. Bla, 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 znamy to. Jesteśmy tym razem na sawannie. Widzę ogromną górę, w której możemy drążyć nasze super mega tunele. I tak też zrobimy. Tak więc, zaczniemy od rzeczy podstawowych. Czyli śpiwór. Trzy śpiworki. Teraz tak, potrzebujemy jakiegoś składu zapasów. Obszary, skład zapasów, składowisko. Proszę bardzo, tutaj składowisko, takie tam losowe, jakieś wysypisko.
Proszę bardzo. To wszystko pozbierać, to pozbierać, to pozbierać. To jest nasz? Belladonna. Ej, to jest chyba nasz. Dobra. To wszystko zabrać, to zabrać, to zabrać. To wszystko jest nasze. To trzeba pozabierać, panowie. Wiecie co z tym zrobić. Teraz tak. Wydaje mi się, że dacie radę dość szybko się tutaj wkopać, co? W tę górę. W górę tutaj, od razu tak. I tutaj wydrążyć mi takie coś. Dacie radę to zrobić w dość szybkim tempie? Mam nadzieję, że i owszem. Tak więc w wolnej chwili zajmijcie się tym. Teraz tak. Kto czym się zajmuje? Priorytet manualny. Dobra. Pan... Aha, fajnie, żebym ich tak nazwał, że teraz nie wiem, kto jest kim. Nie? Super, super. Okej. Ty miałeś być lekarzem, z tego co pamiętam, więc ty to masz priorytet 1. Wszyscy macie priorytet 1 na gaszeniu pożarów, to przede wszystkim, bo nauczyliśmy się, że to jest dość ważne. Wy macie czwóreczkę na lekarzu. Pacjentka, oczywiście dwójeczka. Woźny to jest ten, który otwiera, tak? Dobrze pamiętam. Zajmuje się włączaniem i wyłączaniem urządzeń. No to niech wszyscy mają na dwójce. No Jezu, to nie jest takie wielkie halo. Strażnik. Ty jesteś strażnikiem, czyli ty też będziesz się tym zajmował, a ty na czwóreczce. Tamten w ogóle. Handel, handel, handel. Kto będzie się zajmował zwierzętami? No wydaje mi się, że każdy mógłby mieć tak tutaj na trójeczkę w sumie ustawione. Kucharz. Kto będzie kucharzem? Kucharzem będzie... Kto ma najwięcej kucharstwa? Charakter. Budowanie, medycyna, gotowanie 2. Ej, Douglas budowniczy wydaje się całkiem dobrym kolesiem od tego typu rzeczy. Więc może, hello work, Douglas, a ty? Charakter? Gotowanie 3. Dobrze. A ostatni panie, ty, ile ty masz w gotowaniu? Charakter? Gotowanie 3. Dobra, Douglas, będziesz naszym kucharzem. Tak więc zacznijmy od tego, iż work, Douglas, jesteś od dziś kucharzem. Tak wiem, chciałeś nim zostać. Wy macie na czwóreczkę, nie chcemy, żebyście robili jakieś shitowe jedzenie i się potem zarażali. Tutaj masz czwórkę, tutaj masz jedynkę, jesteś myśliwym przede wszystkim. Ty zaś masz czwórkę. Inżynier, jedyneczka oczywiście. Wy czwóreczki nie chcemy, żebyście tutaj budowali. Mechanik, też jesteś pierwszym mechanikiem, wy po czwóreczce. Nie umiecie się tym zajmować. Rolnik, jedyneczka, wy czwóreczka. Górnik, jedyneczka, wy czwóreczka. Wycinacz tutaj po czwóreczce jak na razie, chociaż w sumie mamy na trójkę, albo na dwójkę, niech będzie dwójka, bo wycinanie drzew to dość ważna rzecz. Dalej, kowal, no to jest teraz nieważne. Okej, to teraz i tak nie jest użyteczne. Artysta tak samo, więc to możemy na razie powyłączać. Rzemieślnicy, czym się zajmuje rzemieślnik? Przedmioty z surowych materiałów. Na razie nikt, na razie nikt. Tragarz, każdy niech się zajmuje traganiem w sumie. I każdy niech się zajmuje jak na razie sprzątaniem. Naukowiec, oczywiście ty jesteś naszym jedynym naukowcem, żyjemy. Dobra. Mamy więc już jakieś podwaliny pod naszą przyszłą kolonię.
Zaczynamy operację kopanie. Jesteśmy gdzieś na sawannach. No, trudno będzie tutaj ogarnąć jakieś drewno z tego, co widzę, więc chyba naszą jedyną nadzieją jest drążenie tych tuneli w tych zasanych górach. No, żebym się tak zdesantował trochę po ciulu, ale no, dzięki temu być może będziemy mieli większe prawdopodobieństwo na przeżycie, tak? Więc, no, jestem zadowolony, jestem zadowolony. Ja osobiście jestem mega zadowolony. Mamy tu też jakieś słonie, więc na jedzenie nie będziemy narzekać. Tak, śpicie pod śpiworkami, ale no, ważniejsze rzeczy, panowie. No tutaj musicie wydrążyć mi jakieś pomieszczenie. Musimy mieć tutaj pomieszczenie, bo bez pomieszczenia raczej daleko nie zajdziemy, a to jest dość ważne. No i też chciałbym, drodzy panowie, byście mi tutaj w międzyczasie, jak będziecie mogli, nie mówię, że teraz, prawda, ale w międzyczasie jakby się tak mi tutaj wyrąbali te drzewo. To wszystko, że się wyrąbali, bo trzeba z czegoś drzwi zrobić, tak tylko przypominam, nie żeby coś, nie? Ale trzeba te drzwi zrobić w międzyczasie. A, i podnieście to srebro, bo to nasze, to wszystko jest nasze. Mamy tutaj coś ciekawego w ogóle. Tutaj widzę, mamy marmur. Mamy dużo marmuru. Czy my możemy coś z marmuru budować? Na razie nie znamy kamieniarstwa, ale już wiemy, co musimy zrobić w pierwszej kolejności. Musimy odkryć kamieniarstwo. Dlaczego tutaj są jakieś racje żywnościowe niezebrane? Weźcie to wszystko, weźcie to wszystko. To wszystko musi być zebrane. Panowie. To wszystko jest ważne. I to trzeba będzie rozebrać. To koniecznie trzeba będzie rozebrać, bo to nam się nie przyda w takiej formie, a może się przydać do rozwoju naszej kolonii. Dobra, dach buduję. Mamy już jakieś pomieszczenie. Małe, bo małe, ciasne, bo ciasne, ale własne. Tak więc tam przeniesiemy teraz nasze zacne śpiworki. Tak więc chciałbym nowe meble. I tutaj śpiwór, śpiwór i śpiwór. Dokładnie tak. Tym samym anulujemy ten śpiwór. Rozbierz, rozbierz i rozbierz. I idziecie tutaj. Proszę tutaj spać, natychmiast. Proszę spać mi w jaskini. Jak jaskiniowcy. Wiem, to jest murzyństwo, wiem, nie jesteście zadowoleni, ale to jest konieczne. To jest konieczne, podobnie jak konieczne jest... Co to jest ten kaktus olbrzymi? Nie wiem, nie wiem, ale wiem jedno. Potrzebujemy też, no, pól uprawnych. Trzy pola, podobnie jak wtedy, czyli ziemniaczki. Ziemniaczki przede wszystkim, to raz. Dwa. Kukurydza, ale nie w tym miejscu. Kukurydza. Kukurydza może gdzieś tutaj. Okej, kukurydza. No i oczywiście apteczki. Też bardzo ważne. Apteczki. Dobra. Teraz to wszystko ustawić. Uprawa. Ziemniak. Nie, nie. Tutaj będą apteczki, kserigium. Tutaj będzie ziemniaczek, a tutaj będzie... A może ryż? Ryż też jest spoko. W sumie może więcej ziemniaków nam się udało. Ostatnio mieliśmy problem z jedzeniem, to może więcej ziemniaków w sumie. Tutaj damy jeszcze ziemniaczki. Niech tutaj też będzie pole uprawne ziemniaczków. Dokładnie tak. Jakby co, będziemy polować na słonie. Mamy już całkiem spore pomieszczenie, tylko tutaj jeszcze kwestia zbudowania jakichś ścian, no, żeby to oddzielić wszystko, żeby oni nie czuli się klaustrofobicznie. Też dodatkowo. Tak więc wydaje mi się, że struktury, ściana z drewna wydaje się tutaj dobrym pomysłem. I zrobimy tak. Tutaj będzie takie pomieszczenie.
Pytanie tylko, czy oni tutaj ogarną. No dobra, będą musieli. Nie ma innej opcji. No trzeba przeżyć. No trzeba przeżyć. Przede wszystkim żyj. Potem będziemy kombinować, żeby było im przyjemnie, tak? Dalej. Tutaj by była ściana i tutaj tak. Wydaje się to dobrym pomysłem. Takie coś. Takie trzy pomieszczenia jakby powstały. W sumie to wydaje się całkiem dobrym pomysłem. Dalej, polecenia. Tutaj trzeba to wykopać, panowie. To trzeba wykopać. Brak skał, w których można kopać. Jak to? Brak skał. Aha, musimy nazwać naszą kolonię. No oczywiście Pulchna myślnik 2. To jest Pulchna 2. Druga próba. W międzyczasie przypominam, by tutaj wykopać może troszeczkę dalej, żeby te pomieszczenia były po prostu dłuższe, żeby oni nie czuli się jakoś klaustrofobicznie. Czemu tutaj nie możecie kopać? Możecie za to tutaj wykopać coś, proszę? Możecie. No to to wszystko proszę mi wykopać natychmiast. Natychmiast to wszystko wykopać. A to, czy to nie jest jakaś ściana w ogóle? Możecie to jakoś rozmontować? Ciekawe. Odinstaluj. Nie. Rozbierz, to będzie rozbierz. Halo, możecie to rozebrać? Możecie, o dziwo. Rozbierzcie też, to jest jakaś ściana, bo tam coś... O. Co ja odkryłem? Co ja odkryłem? Matko Bosko! Aleluja! Ej, no nie rozkopywać tego! Ej! Ej! Mamy tu pomieszczenie! Ludzie, żyjemy! Żyjemy! Jestem geniuszem! Jestem geniuszem! Aleluja, ja! I tym optymistycznym akcentem możemy zakończyć ten odcinek, który moim zdaniem jest już wystarczająco długi, tak więc powstała Pulchna 2. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie mi lepiej niż ostatnim razem. A wy standardowo pamiętajcie o napisaniu w komentarzach swoich porad, swoich przemyśleń, dlaczego tak, dlaczego nie inaczej. Oczywiście standardowo wyczekuję też na wszystkie komentarze, które będą zawierać informacje o tym, jak bardzo was wszystko boli z powodu oglądania moich serii. Oczywiście, jak zwykle, jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony, że tak, a nie inaczej odbieracie moje materiały. Ale jak na razie dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego filmu. No i do usłyszenia, mam nadzieję, już jutro w kolejnym odcinku z Rimworlda. Bye!